Cześć kochani. Floryda. I Tomek, właściciel Florydy.
O Boże. Dzień dobry.
Właściciel tego Hollywood, tak?
Tak, północ, między Hollywood, ta część jest moja, między Fort Lauderdale a Miami.
Właściciel Hollywood. Nie mylić z Hollywood, Kalifornia.
Nie.
Tam jest kiepsko, tam jest teraz dry season.
Tak, nie, no, tam jest troszeczkę
A tu jest wet season. Chodźcie, zobaczycie, jak fajnie wygląda tutaj. Tu trzeba zobaczyć widok z balkonu oczywiście, bo inaczej. Strasznie tutaj szumi cały czas. Coś. Uwaga, zmiana światła. Nie denerwuje cię ten szum?
To jest jedyny minus tego wszystkiego, tak, że nie ma jak tego wyłączyć niestety, to jest.
Cały czas coś po uszach wali. Nie ma jak tego wyłączyć.
No.
To jest problem.
Sprawdzałem bezpieczniki, sprawdzałem wszystko. Nie da rady.
To jest problem. Trzeba na ten temat pomyśleć, coś zrobić z tym.
No ja wiem, no nie można mieć wszystkiego.
Bo na przykład u nas jak pada śnieg, to kurde cicho jest.
No właśnie, to jest do tego tęsknię, powiem szczerze, do tej ciszy, tego śniegu, tego.
Jest cicho. Pada śnieg, po prostu nic nie słychać. No cały czas fala. Cały czas fala.
Tak, to jest.
Niesamowite.
No nic.
Trzeba jakoś żyć, nie?